Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, a to jest Minecraft na modach Futerkowy Survival, kolejny odcinek. Ała! <laughs> W dzisiejszym odcinku pokażę wam e, fabrykę żelaza. Zmieniła się ona znacznie od poprzedniego odcinka i pokażę wam e, w końcu e, jakie zastosowanie znalazłem dla modyfikacji Trapcraft, która dodaje różnego typu pułapki i tak dalej, i tak dalej. Z tej modyfikacji w mojej fabryczce żelaza zastosowałem wiatraczki. Takie wiatraczki, które ym, po prostu muszą być zasilane. Ja tam pochodnię po prostu czerwoną dałem, żadna filozofia. I po prostu, żeby te golemy się spełniły, musi też być jakieś pole, więc zrobiłem, dodałem jeden jeszcze Iron Golem Spawner e, oraz dodałem im tu trochę miejsca. E, Dodałem tu wszędzie wiatraczki, także one praktycznie większość z nich już spada. Co niektóre tam się czasami zablokują, o właśnie jak ten. E, Reszta płynie dalej tu. Tą wodę specjalnie tak poustawiałem. Płynie tam do tego kanaliku, razem się przepychają i yy, na przykład jak tam utkną, na przykład jak tu stoją jak ja, to na przykład Iron Golem jest na trzy kratki, to właśnie go ten wiatraczek odpycha, także yy, chyba nigdzie nie utknęły jeszcze mi Iron Golemy, także czasami tu się blokują chyba, ale dobra, mam nadzieję, że to nie jest aż takie, więc dobra. Tutaj mamy, jak widać, wejście do tej całej fabryczki, do tych mechanizmów, a tutaj mam jakby taką awczarkę, tu się patrzę i jak wszystko się tworzy, a tu, jak widać, rośnie mój magazyn z... Rośnie ta skrzynka i uzbraja się w żelazo czy coś, nie wiem jak to powiedzieć, wiecie o co chodzi. Troszeczkę za głośno, czekajcie. Okej. I dźwięki w ogóle, muzyka. No. I tak, w dzisiejszym odcinku, kochani, pójdziemy do dungeona. Kurczę, ten... Pójdziemy do dungeona, o którym mówiłem kilka odcinków temu. Dobra. Prześpię się wpierw i później idziemy. Z rana tak gdzieś. <laughs> Dobra. I co? Chciałbym sobie... Chyba budków nie mam, okej. Raz, dwa, raz, dwa. E, tu sobie to rozdajmy. Wezmę sobie... A chociaż nie, nie, nie. Zrobię sobie budki diamentowe i myślę, że możemy już śmiało ruszać. Także cały secik jest. Wziąłbym sobie jeszcze na zapas coś. Hmm. Na przykład taką zbrojkę z koperu, bo koperu mam też dużo, a nic z niego nie robię. Aha, no i jeśli ktoś mi po prostu może być jakiś niedowiarek, że o, już, już tyle żelaza, co? Ja Ferytus tak dużo już masz. No ale patrzcie. Golemy strasznie szybko tutaj płyną, więc tak jak widać kwiatki, róże mam dużo i same żelazo, więc Myślę, że niedowiarki zostały zaspokojone. Jeśli jednak nie wierzycie mi, no to mogę wam na przykład nagrać timelapsa z, wiecie, z... Jak to się nazywa? Z, no po prostu timelapse, jak się gapie w skrzynkę, jak rośnie, jak po prostu przybywa tego żelaza. Myślę, że to by było bez sensu. No to, to w takim razie to zostawiam. Aha, no i fen z modyfikacji Trapcraft czy jakoś tak, craftuje się tak. Także myślę, że to jest łatwe w craftingu. No i tak, cała filozofia. Tak chyba możemy też stawiać. I możemy też stawiać tak. O, dobra, wezmę to najlepiej stąd. Tu powkładam. No okej. Okay. Wziąłbym sobie jeszcze dirta na przykład, żeby się pod-, podłożyć tam czy coś. Dobra. Aha, jeszcze chciałbym wam pokazać. Przed chwilą tak pomyślałem, a czemu nie? Tu mam takie miecz zwykły, wiecie. E, tak, te golemy tutaj, tutaj się coś blokują, ale prędzej czy później i tak chyba ich koledzy, tutaj mam crafting, bo nie chciało mi się iść, wiecie, skraftować. Ja sobie tu wziąłem, dałem. I tak się prędzej czy później zespałnią i przeblokują ten tutaj yy, swoich kolegów czy coś. Rozblokują to, czy nie wiem, czy jest takie słowo. I tutaj następnie są unoszone w górę, a e, popycha, oraz popychane tutaj do przodu, tam dalej przez te przez te, e, przez te, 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 te mm, wiatraczki dalej, no nie? Także myślę, że mechanizm już wam pokazałem jeszcze szczegółowiej. Pis-, Pisaliście, pytaliście się, jak ja załatwiłem ten problem, ponieważ napisałem w komentarzu, że żebyście już mi nie musieli pi-, żebyście mi nie pisali czasem, e, jak się, jak mam to załatwić. Już sam wymyśliłem, bo bawiłem się tam, sobie tam na Creative. O ile dobrze pamiętam, to dungeony są tu. Tu są, tu są. Myślałem, że tam. Przez chwilę. Tam możemy sobie też pójść, ponieważ tam są ruiny. No okej. Okay. I sobie myślałem, też pisaliście mi kiedyś, żebym sobie zrobił wielki e, plecak, czyli backpack, wiecie, z tym, z tam użyciem sznurka czy coś. Ale dobra, mam na razie ten mały. Myślę, że wystarczy. No. I właśnie, żebyście nie pisali mi mm, po prostu... Czekajcie chwileczkę. O, normal sobie dam. Żebyście mi nie pisali nadaremnie, jak zrobić tą fabrykę, jak poprawić, ponieważ ja już ją wybudowałem, nie? Znaczy już ją naprawiłem. No okej. Gdzie są... Dungeony są tu. E, jak je znalazłem, może się pytacie. Mówiłem to już w którymś odcinku. E, znalazłem to po prostu przez czanki, które się nie załadowały. Tak, może trochę to cheat, ale... Ale nieważne, nieważne. No już znalazłem, no to czemu by z tego nie skorzystać? E, teraz się muszę chyba dokopać jakoś. Wziąłem sobie złoty mieczek w razie jakby był jakiś wilkołak czy coś. O, tu jest wejście, okej.
Chociaż... nie wiem. No okej, to ja się tu dokopię już te dwadzieścia osiem kratek. Dobra. E, to o ile dobrze pamiętam, to tam... O właśnie, taki jakiś... Właśnie coś, coś ala to takie komory. A ja sobie tu porozwalam, pozwólcie. Może jakiś villager. Ajajajaj. Ogr. Aj, giń ogrze. I giń, giń, giń. Czy tu są diaksy? Naprawdę? Ile diaksów? Moje, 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 wszystko moje. A wiecie co? Może będę zaglądał do skrzynek dopiero jak tu wszystko przebadam. Myślę, że to jest okej. No i takie um, rzeczy są w skrzynkach. Siemanko, szkielecie. Siemanko, szczurku. Okej. Wiecie co? Jest tak średnio, ale jest przynajmniej jakaś przygoda. Wiecie co? Zgaszę sobie te... Oj, nie to. Zgaszę sobie te mm, waypointy. Tylko na... Jaki to był przycisk? O, okej. Szkielet mnie tu ciśnie, jak ja sobie tu bawię w gaszenie waypointów. Co? Ej! Czemu on to jakoś dziwnie się zlagował? Okej, te diamenty niech tu zostaną. Wrócę sobie pewnie później. Tutaj jakieś blazy. O, blazy, blazy, blazy. Dobra, wpierw trzeba było załatwić. Kurczę, mogę sobie jeszcze... Rany, co się dzieje? Jednak nie jest tak prosto. Dobra, tu też, tu też. Tam była farma, tam była farma, więc ja się mogę... Może ugaszę. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie, nie. Nie. Rany, co się dzieje? Ludziska. Hardcore po prostu. Oh. Jeszcze z góry mnie coś może dopaść. Dobra. Mm, tu mam jakieś łuki, to sobie schowam, bo mi się to nie przyda. Okej. Poczekam sobie, poczekam, poczekam. Mamy czas. Widzicie, ile tych kropek czerwonych jest? Masakra, masakra, naprawdę. Myślę, że w kolejnym odcinku pójdziemy sobie na ruinki. W kolejnych odcinkach będziemy budować jeszcze na pewno swoją bazę. E, powiem wam, że na Creative sobie tam testowałem. Może myślę, że już mogę wyjść. E, Okej. Że sobie testowałem, robiłem sobie tak bazę z nudów. E, o, jest wilkołak, ja go muszę zabić, ponieważ później może mogą być kłopotki przez niego. Naprawdę, dobra. Spawner pająków. Czemu ja słyszę blaze jeszcze?
Co to? Co to jest? Nie. Nie. Okej, już jestem, musiałem <laughs> sobie, e, musiałem przerwać niestety, ponieważ mnie tam poproszono coś, o coś, o zrobienie czegoś, ale nieważne. E, w sumie wiecie, jak to jest. Mm. Pewnie was też w domu o coś proszą wie, często, no nie? Także wiecie, no. Dobra, mm, tutaj jakieś pokoje, no. Wiecie co? Szczerze jest tu ten ogień, nie, ja go ugaszę, ponieważ jakiś mobek może mnie zepchać na, na ten ogień i by było źle, no nie? Także... A będzie szybciej, jak wykopię ten netherrack. Tu jakaś trawa. Mm, czy tu jest, czy to jest wielopoziomowe? Okej. Jednakże <laughs> jeszcze tego jednego poziomu nie skończyłem. Bo to jest jakiś Enderman. Giń. A, tepnął się. Mam cię gdzieś, cwaniaku. Teleportujący się. Okej. Tutaj mamy jakieś redstone'owe pokoje. Czy mnie jakiś pająk gonił? Tak, jest coś tu. Ukryła się czarna gadzina. Mm. Hmm. Nie wiem dlaczego, w jakim celu po prostu tutaj ktoś dał. Glowstone'a, wiecie co, też pozbieram sobie. Trochę. Zawsze się może przydać. Aha. Ktoś tam strzelał za mną. I teraz sobie szybko przelecę to pooświetlam. Co, szkieleciku, no co? No cio. Szkielecie. <laughs> Okej. Dobra. Mm. Hmm, Słyszę ducha. A co to? A to co za dźwięki? To ty, Endermanie. Ja cię... Chyba to jest ten sam. Okej. A tu jest duch. O, trafiłem go. Halo? Dobra, zostawmy tego ducha. Niech sobie tam jest. Później po niego... Później go zabijemy. Dobra, tu mamy skorpiona takiego Frozen z biomu zimowego. Dobra. Dobra, no koń... Co nagle się pojawił? What? Co się tu dzieje? Powiedzcie mi. Dobra, no gin, gin, gin. Mm. Dobra. Tutaj nic takiego. Wiecie co? Chyba sobie jednak wezmę te diaksy. Co to za miejsce w ogóle? Jednak wezmę sobie te diaksy. Czy tam coś wypadło ciekawego? Co to jest? A, marchewka! Uuu, marchewka! Chciałem marchewki. I tak, tutaj diaksy wpadły, wezmę sobie je, ponieważ... Jednak sobie je wezmę teraz, na zawczasu, ponieważ... Mm, ponieważ, ponieważ...
Mm, później może mi jakiś creeper je rozwali czy coś. Przez sam wybuch, no nie? Dobra, więc w tym dungeonie na razie obłupiliśmy się o dwadzieścia trzy mm, dwadzieścia trzy e, diamenty. Okej, ja jakiegoś szkieleta zabiłem. <clears throat> Nie wiem, czy mogę tu spaść, okej. Dobra, niszczymy spawner. Może zróbmy taką misję niszczenia spawnerów, co wy na to? Okej, będą ze sobą walczyć, ja skorzystam z tej chwili i ucieknę. Mm. No misja zniszczenia spawnerów, no okej, dobra. No nie, naprawdę, znowu z trucizną. Rany, tu są te wilkołaki. Wow, wiecie co? Nie ma, nie ma, nie jestem słaby. Nie, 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 nie. Nie, nie. Ja! Nie ma, ja się tu chowam. O, widzicie? Wiecie, co ja chciałem zrobić? O, dobra. Nie ma. Ja nie <laughs> mogę. Co to miało być? Ten ma osiem. Wezmę sobie ten lepszy. Okej. Jakąś zbroję, tam jakąś słabą. Rany, co to miało być? <laughs> O, rany. <laughs> Naprawdę. Dobra, biorę. Biorę, biorę. Biorę, biorę butelkę z wodą. E, butelkę. Nie, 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 nie. E, jeszcze biorę z dwa patyki. Co tu się dzieje? Nie, no naprawdę, mi te itemki znikną, jak tak będzie dalej. No super, szkielecie. Mógłbyś się uspokoić, ty też, zombiaku. Dobra. Oj, <laughs> a. Aha. O, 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 o. Mam nadzieję, że te itemki mi nie znikną. Dobra, zrobię sobie jeszcze te dwa złote mieczyki. I idziemy po nie. Idzie, idziemy po itemki. Dobra.
Dobra. Nie mam czasu na was. A, tam jakiś wilkołak mnie goni. E, I teraz znowu waypointy muszę włączyć. Okej. Ten wilkołak się nie zmienia z powrotem w swoją formę, nie wiem dlaczego. Ale dobra, e, wiaderko z wodą teraz sobie wziąłem, więc będzie, będę, będę bardziej ubezpieczony, że tak powiem. Dobra. I ciśniemy od razu po mojej temki, ponieważ nie chcę, żeby mi zniknęły, no nie? Tam miałem... Oj, ścina mi, będę musiał zrestartować Minecrafta, chociaż... A to chyba tylko takie chwilowe, bo się teren wczytywał, tam czanki. Mm. Nie, tu po drugiej stronie to było. Nie dobrze pamiętam. Tak? Chyba tak, tu. Ała. Yy, I tutaj gdzieś się trzeba było wkopać, ok. I zginąłem mniej więcej tu. Nie. Tu, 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 tu. Dobra, mogę sobie już zgasić praktycznie. Oj, <laughs> czterdzieści kratek w tą stronę to jakoś. Hmm. Czemu ten wilkołak jest... Naprawdę. Ale na poważnie? Mogę go nie atakować. Hmm. Ała. Okej, ja już chyba tą drogę <laughs> zapamiętam na pamięć. Czemu tu takie dziury są porobione? Coś ten Mo Creatures chyba mi się zdaje. Ajajaj, nieładnie, nieładnie. Był jakiś gunpowder, nie wiem skąd. Jak mógł creeper w ogóle? Aha, chyba te, że te duchy, te duchy chyba dają. Te takie szare dają gunpowder. No nie, naprawdę. No w ogóle po co mi te itemki? Spadajcie, ja chcę swoje. Czy to jest ta dziura? Nie, to jest dalej trochę. To jest dalej. Ała, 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 ała. Ała. Hmm. Tutaj będzie ta dziura, o. Okej, ała. I tutaj tak na ukos. Mam tu jakieś jedzenie? Dobra, wezmę te itemki, <laughs> ponieważ to są jedyne moje itemki. <laughs> Także... Nie. Okej. Dlaczego on krzyczał? Dobra, mam tu swoje itemki. Tamte, ale teraz jeszcze te jedne muszę znaleźć. Okej, i chleb, i... Okej, i teraz idziemy po itemki. Itemki, itemki tutaj gdzieś były. O. Dlaczego one są tutaj? Czy tam niżej spadłem?
O, pochodnie się przydadzą. Okej, <laughs> są itemki. Dobra. Co? No spadaj! Ziomuś! Nie denerwuj mnie nawet. Spadajcie. Kurczę. Kurczę no. Ziomuś. Nie ma, nie. Spadać. Nie chciałem, nie chciałem jeszcze raz umrzeć. No okej. Czy tu coś jeszcze jest cennego? Tak. Mm. Tak, tak. <laughs> O rany. Nie, no to nie. O, tu jeszcze te itemki. <laughs> No rany. Wiecie co? Myślę, że zakończymy ten odcinek w takim miejscu. Ho, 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 zastanawiają was pewnie moje dalsze przygody w tym oto miejscu. Jest naprawdę ciężko. Nie myślałem, że tak będzie. Myślałem, że będzie o, prosto, he, he. A teraz się okazało, że jest całkowicie inaczej. Także... Dobra, może tego... To, to sobie... Może sobie to wyjmę. O właśnie. I tego koksa sobie tu dam. I zapasowy armor. O tak. I chleb. Chleb zamiast tego. O właśnie. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć. Myślę, że odcineczek się wam spodobał. Także nie, nie zapomnijcie zostawić lajka. I po prostu dzięki, cześć i na razie. Pa.